Tu chcę pokazać wam jeszcze krótko brata o dziewiątej najlepszej samicy w Polsce. Co brata czy siostra to będzie od najlepszej samicy w Polsce. Ten młody miał iść do pana, do pana Cugowskiego, ale zrezygnował, jest gdzieś tam w górach i to już jednego zostawimy dla siebie do rozpłodu. Taki ciemny stalowy wyszedł jeszcze po tej parze, takiego koloru nie było. To jest para, para, tam jest ta samica Moleman.
Jego siostra dziewiąta lepsza samica w Polsce.
To matka, matka, matka od tego młodego i matka od dziewiątej najlepszej samicy w Polsce. Jeszcze pogonię samca. Idź tu. Jeszcze pogonię samca. To jest
To jest ten ojciec.
do najlepszej samicy w Polsce.
Od sto dziewięć do sto osiem.
Po tych, po tej parze i siostra od, z kolei od tego młodego też u jednego hodowcy doprowadziła go w rozpłodzie młode do szesnastego miejsca w Polsce. Jest szesnasty w Polsce dzięki jednej córce z tej pary i siostrze od tego młodego. Także pan Cugowski ma czego żałować, że nie przyjedzie. To zostawimy jednego sobie. Wszystkie młode, jakie tu były do tej pory, wszystkie są w Polsce sprzedane i w Holandii. Jedna para poszła do Holandii. Ładny kolor wyszedł.
W tej samiczki jest witność, krew płynie.
Witno jest, witno jest z,
Ten dziadek był sprzedany za trzydzieści trzy tysiące marek na licytacji.
z Witnojsa.
Mieliśmy dwa syny z Witnosa, jeszcze mamy jednego nakrapianego niebieskiego, my sprzedali.
No to by było z naszych ciekawostek. Ładna, ładna samiczka to będzie, jak to będzie samiczka, córka.
A tu czysty deklak, oryginał.
Każdy, kto zamawia większą ilość gołębi, też dostaje z tych par czy z innych par. Nie robimy wyjątków.
A tu ich jest
Akurat ta zostaje, to pan Cygowski będzie miał teraz, będzie teraz myślał i powie, czemu ja nie, nie przyjadę, czemu ja nie przyjadę.
samiczka młoda. Tak, takie cechy ma. Taki szmir blały.
Blue, taki niebieski, ciemny niebieski. Ładne gołębie. No, do usłyszenia. To jest nasz niedźwiadek.
A to jest nasze baby.
Nasz niedźwiadek to jest. Co nasz niedźwiadek?
Pilnuje tutaj. Jak wiecie, mieliśmy problemy z złodziejstwem. Przy, przywiozłem od pani z, z pani hodowli Hunca tego psa.
Jest bardzo. Ten, kto mówi, że on atakuje, atakuje właściciela, to ma coś z głową. To specjalnie robią takie, takie reklamy, a on jest bardzo sympatyczny, taki miły jest.
Bardzo miłe psy dla właścicieli.
No jak ktoś psa kopie i źle go traktuje, to potem też i, i tak pies reaguje. Jak się normalnie prowadzi, to są normalne psy. Polecam te psy, to są z Warszawy, u was w Polsce są takie psy, u tej pani. Są bardzo zdrowe. Stawy, wszystko, nie mają jakichś problemów. Nic, takie skrzywione nogi albo coś. Oczywiście odpowiednio musi być żywiony. No, ciao. Do zobaczenia.
Zadzwoń, nie wstydź się, jest rubryka, rubryka wpisz swój numer telefonu. Twoje mistrzowie, dziesięciokrotny mistrz oddziału z Poznańskiego bierze u mnie porady. Mistrz, mistrz okręgu z Bielska Białej bierze ode mnie porady i gołębie już dwa lata. Też mówił, panie Kulbacki, osiągnąłem to z lekarstwami po trzech latach. Wszystko musiał pozabijać i wypalić. Paratyfus. Tak grozi to wszystkim, co wszystkim.
Kilkakrotny mistrz Polski ma nasze gołębie.
Yy, mają nasze gołębie też mistrz okręgu Opole, mistrz okręgu Katowice i prosił nas o porady, mówił, że on ma niby pojęcia trochę, ale jak usłyszał, jak my to robimy, co jak my to robimy i ile on błędów robi. Naprawdę jest taka prawda, że nawet nasi mistrzowie okręgów nie mają zbytnia pojęcia o jak gołębie przygotować, jakie i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę, ja wiem, co mówię. Ten, ten człowiek, mistrz okręgu Opole i Katowice, z podziwem słuchał i kiwał głową. Panie Kulbacki, ile ja robiłem błędów. I też powiedział, już dużo hodowców, parę setek hodowców nie używa lekarstw i też ich do tego nikt nie namówi. Tylko by nawet tych trzech mistrzów w zeszłym roku, jeden z Bielska Białej, jeden, jeden z Libiąża i jeden z Rypina, nie dawali ani grama lekarstw, a wygrali loty, to można i w Polsce. Do usłyszenia. Cześć.
Cześć mamo, cześć.